Goa jest najmniejszym indyjskim stanem wielkości przeciętnego polskiego województwa. To najczęściej wybierane miejsce przez turystów odwiedzających Indie. Goa to sto dwadzieścia pięć kilometrów ciągnących się plaż wzdłuż wybrzeża Morza Arabskiego, od północnego Arambol do Palolem leżącego na południu Goa, przy granicy ze stanem Karnataka.
Goańskie plaże to y, temat y, niezmierzony. Od blisko pięćdziesięciu lat y, przyciągają y, Europejczyków, przyciągają y, Amerykanów. Y, w czasach Dzieci Kwiatów tutaj kwitło życie hipisowskie. Y, przyjeżdżali tu Beatlesi y, i wiele, wiele znanych osób. Y, dlaczego akurat tutaj? Wydaje się, że było tu w pewnym momencie dziewiczo, bardzo tanio i bardzo pięknie. Jesteśmy teraz na plaży w Palolem. Dwa kilometry plaży, pochylone palmy, pochylone w kierunku morza, plaża, domki, restauracje. Cóż więcej trzeba do życia.
Goa jest dzisiaj światowej renomy destynacją plażową. Obok klimatycznych Coco Huts powstały tu luksusowe hotele. Mimo szybkiego rozwoju głównych ośrodków turystycznych przetrwała tu niepowtarzalna atmosfera leniwych wakacji, totalnego relaksu i oderwania od rzeczywistości. To właśnie magia Goa. Tutaj życie toczy się na plaży.
Co to jest Palolem? Palolem to jest nic nie robienie. To jest główne zajęcie wszystkich, którzy tu przyjeżdżają. Konkurencja w tej sprawie jest bardzo duża. W związku z tym e, pomagają w tym e, różne dziwne osoby. Pomagają na przykład e, cyrkowcy, którzy tu występują w nic nie robieniu. Pomagają ci, którzy przynoszą owoce e, koło leżaczków. E, pomagają rybacy, którzy wożą e, wszystkich łodziami, e, żeby nikt się za bardzo nie zmęczył. Można się czepiać, że tego, że Palolem to y, miejsce mało indyjskie, że bardzo skomercjalizowane. No i ogólnie można się tego Palolem czepiać naprawdę pod wieloma względami. Jest piasek, jest wszystko, czego każdy potrzebuje na miejscu, czyli też trochę rzeczy dla ludzi z zachodu. Nie, nie zawsze indyjskie jedzenie, ale takie też można tu znaleźć. Ale gdybyśmy chcieli wyjechać, gdybyśmy mieli zły nastrój, chcieliśmy wyjechać z kraju w środku zimy, trzeba przeznaczyć jakieś dwa tysiące złotych na bilet.
Na nieco dłużej.
Jeżeli kupi się wcześniej, to w obie strony, oczywiście tak.
Ale w obie strony, tak?
Dwieście kilkadziesiąt złotych na wizę indyjską, na dojazd około pięćdziesiąt złotych na dojazd najbliższego lotniska w Diabolim. A tutaj koszty życia na miejscu to powiedzmy wydatek, wydatek rzędu piętnastu euro dziennie. I to naprawdę za te piętnaście euro można sobie tutaj bardzo przyzwoicie pożyć. Więc wydaje mi się, że czasem, jeżeli ktoś ma ochotę oczywiście jechać na dłużej i odciąć się od problemów tego świata, czasem lepiej pojechać do Palolem na dwa miesiące niż na dwa tygodnie nad Polskie Morze.
Myślę, że to jest fajny pomysł na spędzenie urlopu.
Tak, na spędzenie urlopu, szczególnie w zimie, bo w czasie letnim niestety, ale, ale szaleje tu monsun i nie ma tutaj żadnej z tych chatek. Cancona, yy, albo niektórzy mówią Palolem Island. Trzeba dojść do północnego krańca plaży. No i cóż, i wtedy możemy dostać się na wyspę. Tylko nie zawsze, niestety, ponieważ kiedy jest przypływ, a yy, wiosną on odbywa się dwa razy dziennie, no dotarcie tu jest bardzo utrudnione. Najpierw trzeba przejść przez rzeczkę, potem trzeba przejść po kamieniach yy, z lądu na wyspę. A jest to możliwe tylko w momencie odpływu, także pamiętajmy o tym, jak się będziemy tu wybierać. Na tej wyspie mamy polski element. Polski element artystyczny, czyli dzieło Jacka Tylickiego, polskiego artysty, konceptualisty, mieszkającego od wielu, wielu lat w Nowym Jorku. Taki postument, taką...
To jest taki postument, kamienna misa, Taka metrowej wysokości kamienna misa z wyżłobieniem, yy, którą otacza napis mówiący o tym, że jak masz, to zostaw, jak masz, to daj, a jak nie masz, to możesz wziąć. I tam y, turyści, którzy odwiedzają tą y, rzeźbę, oglądają ją, albo zostawią y, pieniądze, y, albo y, owoca być może jakiegoś, banana, lub jak nie mają, to mogą sobie wziąć.
Ja myślę, że nie jeden hippies przy tym się wyżywił.
Henna to barwnik pozyskiwany z rośliny o nazwie Lawsonia bezbronna. Henna używana była już pięć tysięcy lat temu przez ludy walczące do malowania twarzy w barwach wojennych, które miały odstraszać przeciwników. W Indiach henna wykorzystana jest najczęściej do malunków bardzo ozdobnych z motywami roślinnymi, zwierzęcymi, zwana mehendi, do malunków u panny młodej przed weselem. Podczas ślubu panna młoda hinduska wymalowane ma mehendi wszystkie odkryte części ciała, ręce, stopy oraz elementy twarzy. Nasza operatorka Dorota postanowiła, co prawda nie wychodzi jeszcze za mąż, ale postanowiła spróbować mehendi na swoim ciele i taki tatuaż mehendi zrobiony z henny nie da się zmyć co najmniej przez miesiąc, nawet do dwóch miesięcy. Także pamiątkę Dorotka będzie miała przez wiele tygodni najbliższych. Drodzy panowie, nie tylko złoto i brylanty, wystarczy troszeczkę henny i kobiety są szczęśliwe.
Palolem było kiedyś wioską rybacką, mało znaną wioską rybacką, jakich wiele na wybrzeżu Morza Arabskiego. Teraz jest znane głównie ze względów turystycznych, ale łodzie zostały, bo wiadomo, tam gdzie morze, tam są też i łodzie, tam gdzie morze, tam są też i ryby. Teraz widuje się jeszcze czasem w Palolem rybaków, którzy ciągną sieci, ale łódki jednak służą głównie temu, żeby rano wypływać z turystami i oglądać szalejące po zatoce delfiny.
Koszt wypłynięcia na zatokę w poszukiwaniu delfinów to czterysta rupii od osoby, czyli około dwudziestu złotych. Przewoźnicy obiecują zwrot pieniędzy, jeśli delfinów się nie zobaczy. Wykrzykują: tam jest, kiedy patrzymy w zupełnie innym kierunku. W końcu zaskarbiają sobie sympatię pasażerów artystycznymi występami po to, żeby nie oddawać pieniędzy, jeśli delfinów rzeczywiście nie będzie.
Nie wiadomo, czy to jeszcze Indie, czy to już Hawaje. Na Goa najczęściej podróżuje się skuterami. Skutery to tani środek lokomocji, za kilkaset rupii można przejeździć nim cały dzień. Są Royal Enfieldy, czyli już ogromne motory, e, legenda Goa. E, ale skutery wydają się najbezpieczniejsze, jeżeli w ogóle można mówić o bezpieczeństwie e, w przypadku e, szalonych indyjskich, induskich kierowców. Jest bardzo, bardzo gorąco, a taka jazda nas ochłodzi. A to miejscowa stacja benzynowa. Tutaj mamy butelki nie z oranżadą, tylko właśnie z benzyną. sto pięćdziesiąt rupii e, taka buteleczka. Pan, jak widzimy, od razu nalewa do baku przez obciętą plastikową butelkę. No i można jechać dalej. My postaramy się przedrzeć bez tankowania, bo benzyny nam jeszcze wystarczy.
Vasco da Gama podczas swojej drugiej wyprawy do Indii, którą rozpoczął w tysiąc pięćset drugim roku, dotarł właśnie do Indii w tysiąc pięćset trzecim roku do miejscowości, która y, nazywa się jego imieniem właśnie Vasco da Gama, kilka kilometrów od stolicy Goa, od Panaji. Y, kolonia portugalska trwała do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku, czyli ponad czterysta pięćdziesiąt lat. Wpływy portugalskie na Goa są bardzo odczuwalne do dziś, zarówno w architekturze, jak i w kulturze i codziennym życiu Goańczyków. Bardzo często zdarza się, że Goańczycy mają imiona, e, Fernandez albo Antonio. E, Te wpływy portugalskie również można, e, doświadczyć i odczuć w jedzeniu, w kulinariach. Sułek postanowił nam przygotować dzisiaj, y, klasyczną goańską potrawę z wpływami portugalskimi, ale co to będzie? Zapraszam do kuchni i zobaczymy, co Sułek nam ugotuje.
I jesteśmy w kuchni Królestwo Sułka. Powiedz, jaką to potrawę goańską, tą specjalność goańską nam dzisiaj przyrządzisz, przygotujesz, ugotujesz?
Będziemy robić vindaloo. Vindaloo, danie o pochodzeniu zdecydowanie portugalskim. Początkowo było to danie robione z wołowiny, no ale siłą rzeczy raczej nie wypada w Indiach.
W Indiach krówek się nie jada raczej, prawda?
Tak, biednych, biednych krówek.
Tak.
W związku z tym, jak widać, mamy tu wieprzowinę, wcale nie chudą. No i zrobimy to danie w sposób klasyczny. Nie będziemy używać żadnych gotowych past. Mamy tutaj składniki do zrobienia prawdziwej pasty vindaloo i właśnie ją zrobimy, a później yy, udusimy i będzie vindaloo z ziemniakami z pieca. Carne de vinha alhos. Carne de vinha de alhos to danie portugalskie, w ogóle już raczej yy, zapomniane i mało znane komukolwiek w Europie. Natomiast vindaloo zna prawie każdy yy, i jest to dowodem na to, że yy, to danie w wersji yy, portugalskiej, ale portugalsko-indyjskiej wypadło znacznie, znacznie lepiej. Na czym polega to danie? No w, te, w tej nazwie występuje wołowina, ale jak mówiliśmy, nie wypada e, jeść wołowiny w Indiach. E, zastąpiono ją wieprzowiną. Występuje też w tej nazwie wino, e, którego też tutaj się nie dodaje. Zamiast wina dodaje się ocet i pozostał nam tylko ten biedny czosnek jak, jako jedyny składnik, e, który pozostał z oryginalnego przepisu. Ale myślę, że podobieństw tam troszeczkę było. E, przede wszystkim robimy sami pastę vindaloo. Nie kupujemy jej w sklepie, tylko wszystkie składniki tak naprawdę dostępne są tak samo u nas w kraju. Z czego robimy pastę vindaloo? Tu mamy papryki, wcale nie ostre, trochę ostre, dość duże papryki. Namaczamy je przedtem, nie, nie odlewamy wody, woda będzie też przydatna później. One powinny się pół godziny pomoczyć. Najpierw suszone wyglądały w ten sposób, teraz już troszeczkę namiękły. Papryki koniecznie. Co dalej? Czosnek, no tu jest cała główka, e, imbir, słupki, pieprz i goździki, gałka muszkatołowa, kardamon, kumin i dość dużo ziaren y, kolendry. Tak około dwóch łyżek stołowych. Poza tym mamy składniki, które do pasty nie, do pasty ich nie będziemy dodawać, ale będziemy ich używać później, czyli liście curry, korę cynamonową i cukier. W tym samym momencie będziemy dodawać również pomidory i cebulę. Te składniki, które wymieniłem na początku, trzeba będzie zmiksować i doda- dolać troszeczkę octu. I tutaj jest ciekawa rzecz, bo ten, w tej butelce mamy ocet, który jest octem z palmy kokosowej. Jest to jeszcze kolejny, kolejny składnik Z palmy kokosowej, o którym szczerze mówiąc nie wiedziałem, ale próbowaliśmy, ocet jest bardzo ciekawy. Czyli zaczynamy robić pastę, a później przeniesiemy się na plażę, gdzie będziemy to wszystko dla Państwa gotować. Alot to w języku hindi ziemniaki. A ponieważ y, wyraz jest podobny do portugalskiego czosnku, y, więc przez pomyłkę y, to danie zaczęto robić tutaj z ziemniakami, mimo że pierwowzór nie miał nic wspólnego z ziemniakami i tak jest podawane do, do dzisiaj. Także trzymamy się tej pomyłki i Fernandez, szef tej restauracji, właśnie przygotowuje je, żeby potem wrzucić je do pieca. Teraz wieprzowinę musimy posolić, popieprzyć, wymieszać i jak już mówiłem, dać jej na chwilkę trochę spokoju, a sobie czas na to, żeby zrobić pastę vindaloo. No i pozostają nam jeszcze składniki, które dodamy później podczas gotowania, czyli dwa pomidory, cebula pokrojone w miarę drobno, ale bez przesady. Tam słyszymy, pracuje mikser. Jak mikser pracuje, to oznacza, że pasta chyba jest już na ukończeniu. Panowie powiedzieli, że to nie wystarczy tak zblendować. Pasta ma być idealnie gładka. No to pracuję naprawdę w najbardziej chyba przewiewnej kuchni do tej pory, ponieważ jak widać wentylacja jest tutaj naturalna, palmy, piękny widok. Naprawdę miło się pracuje, mimo że nie jest wcale tak chłodno, jakby się mogło wydawać, ponieważ na zewnątrz temperatura około trzydziestu pięciu stopni. Tutaj się troszeczkę smaży, więc ta, ta, ta wentylacja chyba nie jest do końca wystarczająca. Do vindaloo zrobimy trochę łagodniejszą, ale nie zupełnie łagodną sałatkę y, z kwiatu bananowca. Pasta w vindaloo, tak, pasta vindaloo gotowa. Była bardzo, bardzo dokładnie y, y, miksowana. No i wygląda pięknie. A czy smakuje? Smakuje też pięknie. Za chwilkę przeniesiemy się na plażę, ale po drodze wrzucimy do pieca y, ziemniaki. Z mrocznej kuchni y, przenieśliśmy się na słoneczną plażę w Palolem. E, rozstawiona kuchenka, czyli robimy dalej nasze danie vindaloo. Sprawdzimy kwiatem bananowca, czy olej jest odpowiednio rozgrzany. Jest. Kwiat skwierczy. W związku z tym wrzucamy mięso. Lepiej nie wrzucać całego od razu, żeby nie zmniejszyła nam się temperatura oleju.
Zróbmy to kawałkami, partiami. Wtedy będziemy mieli pewność, że to mięso nam się usmaży, a nie puści wody i nie udusi się. Chodzi o to, żeby teraz wieprzowinę w zasadzie tylko obsmażyć i kiedy ją obsmażymy, odłożyć, odlać olej, a później przejdziemy do następnej fazy, czyli dodawania pozostałych przypraw, pomidorów, cebuli. Mięso już się wystarczająco podsmażyło. Dorzucamy cebulę. Cebula ma się tak porządnie zeszklić, yy, ale nie chodzi o to, żeby się spaliła. Pochłonie troszeczkę tego tłuszczu. Cebula jest już miękka, w związku z tym dodajemy pomidory. Wszystko dusi się nadal. Tutaj rzeczy, których nie dodawaliśmy do samego, yy, samej pasty vindaloo, yy, liście curry, które dadzą lekką, taką subtelną ostrość. Ja je troszeczkę zmasakruję. I trochę kory cynamonowej. Nadszedł czas dorzucenia do tej wieprzowiny, która już wystarczająco się podsmażyła, naszej pięknej pasty vindaloo. W zasadzie nie powinno się dolewać wody. Nam zostało troszeczkę wody z papryczek. Mamy ją na podorędziu, gdyby jednak danie nam się troszeczkę przypalało. Zobaczymy, czy użyjemy. Teraz należy dać spokój. Niech nasza wieprzowina vindaloo się dusi, a dusimy ją bez przykrycia. Po pewnym czasie, jako ostatni dodatek, łyżka cukru. No, łyżka z hakiem. Teraz musimy zamieszać bardzo dokładnie, żeby przypadkiem ten cukier gdzieś z boku na odkrytej, gorącej powierzchni nam nie skarmelizował, tylko żeby połączył się z sosem, troszeczkę zapewne złagodził i, jak to się ładnie ostatnio mówi, zbalansował smak dania. Sos nam się dość poważnie zagęścił, w związku z tym użyjemy tej wody z papryczek.
Ziemniaczki zostały wrzucone do tego pieca.
I teraz próba. Czy już są dobre? Ready? Ready. Ready?
Tymczasem, kiedy y, dusiła się nasza wieprzowina vindaloo, ja z kwiatów bananowca zrobiłem sałatkę. Absolutny eksperyment, wiedziałem tylko tyle, że trzeba y, te kwiaty obrać bardzo dokładnie, potem drobno pokroić i lekko zakwasić w wodzie z octem. Co zrobiłem? No a później było jakieś poszukiwanie smaków i poszukiwanie y, produktów w kuchni u pana Fernandeza. Znaleźliśmy pikle z mango i z limonką, y, które wymieszaliśmy z winegretem y, i kawałkami ananasa. I wyszło coś y, kwaśno, ostro, słodkiego. Naprawdę ciekawa sałatka.
Dasz spróbować?
Proszę bardzo.
Przepraszam, że przed obiadem, ale nie mogłem się powstrzymać.
Na jednym z płatów kwiata bananowca układam sałatkę z bananowca, czyli te pikle mango wymieszane z ananasem i właśnie kwiatem bananowca. A, myślę, że tak będzie w miarę ładnie. Wszystko rączkami. Fernandez, it's a, I cook this my way in your kitchen with the help of your cookers, but it's uh, my vindaloo. Try, try and say what you think about it.
Nice one.
Thank you very much. Thank you.
Nice taste.
Welcome. Chodząc wieczorem po Palolem, można spotkać wielu ciekawych ludzi. My spotkaliśmy człowieka, który jest jednym z bardziej znanych szefów kuchni w Indiach. Gdzie pracowałeś?
Samek, ja pracowałem za Sapolsky, za Trójmiasto.
Trójmiasto?
Tak.
Gdzie Trójmiasto?
Trójmiasto in Monte Cassino, just uh, Sapolsky, tak, in uh, Krzywy Domku.
Monte Cassino, Sopot. Koło Krzywego Domku.
Yeah.
No proszę Państwa, wszystkie drogi prowadzą do Polski, nawet z Indii.
Tak, Indie personie, tak.
Tak?
Tak. Indyjska bardzo fajna kuchnia tam.
Tak.
Robisz tam bardzo hinduska za ostrego, za fajnie. Tak.
Vindaloo?
Vindaloo, tak, ani tandura tam bardzo fajnie, tam uh, naan bread and kurczakami tam wszystko robię, tam hinduska danie.
O. Aha. No słyszą Państwo, tych szefów kuchni, którzy w Europie robią, robią karierę, możemy spotkać Palolem.
Tak.
Przemek.
Samek, tak.
Przemek.
Tak.
In Indian?
India is Prem.
Prem.
Yeah.
Prem Przemek.
Prem and angielsku is love.
<laughs>
Tak. Dziękuję.
You invite to Sopot.
No, nie ma problemu.
We invite to Palolem.
No problem. <laughs>